Dzień dobry, moi drodzy, cześć, witajcie, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Papers, Please. 23 grudnia 1982. Inspector, the Ministry of Admission is involved in discussion regarding the closure of this checkpoint. Until a decision is made, maintain your duties as ordered. You are scheduled for an information audit tomorrow morning. Do not leave your designated region. Continue to confiscate all Arstotzkan passport from native entrance. Glory to Arstotzka. Nie mogę dzisiaj niczego zjebać, bo będzie niedobrze. I muszę jak najwięcej, mam bardzo trudne zadanie, bo muszę jak najwięcej gości przerobić i jednocześnie nie myląc się. Nie, nie będzie tak prosto, witam. Bardzo szybko. Maxim Klein, Maxim Klein, Access Certificate. Access Certificate jest dobry, RI jest dobry, couple weeks visit, 175, 185, short cropped hair, data, dobra, dobra, dobra. Wygląda na to, że możesz wejść. Chociaż to jest paszport Obristanu, więc sobie go wezmę, puszczę cię mimo tego i witamy na pokładzie. I mam już komplet paszportów, jedno złe i... Kończ, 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 kończ. Następny proszę. Dobra, mam komplet paszportów z Obristanu. A poza tym jest spoko. Witam panią, nie widnieje pani tutaj na liście. Brakuje pani Polio Wekin. I co? No porozmawiaj z nią rzecz na ten temat. I do not believe. Dobra, do widzenia. Zapraszam następną osobę. Jak najszybciej, napierdalać. Następny proszę. Witam pana, nie widnieje pan tutaj na liście. Sebastian Dietmar. United Federation, come to work. Nie zgadza się, proszę ciebie. Transita, come to work, proszę mi to wyjaśnić. I just pass through, dobra. Niech ci będzie. Czyli to spoko, Sebastian Dietmar, Man, B to 8, to polio. Polio jest aktualne, dobra. United Federation, Transit Today, 171, 167, short curly hair. Dobrze, dobrze, dobrze. Możesz wejść, jednocześnie reason. Witamy na pokładzie. Zapraszam następną osobę. Next, please. Chodźcie, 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 chodźcie. Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie. Minna Tujsku, polio jest ważne. Doom 07 FBSH jest ok. Tujsku, Korista Cities, United Federation, United, Minna Tunisku, Forever Immigrate. Tak, 171, 55, nie zgadza się, detainujemy. Chyba że przytyła się jakoś bardzo. No już z miejsca dam, że deny. Ciężko będzie raczej, żeby tu jakoś to uratować. Tak mi się wydaje, w 99% sytuacji oni tu mają jakąś broń albo cokolwiek innego. Dokładnie. Pykamy cię tak, obawiam się, że to się nie zgadza. Idziesz do więzienia. I zapraszam następną osobę. What is happening?
Let me go. Have your documents ready. Out. Bardzo sobie zjebałem ostatni dzień tym, że ja tak dałem dupy, jeżeli chodzi o mandaty. Cześć, Georgie. Hey boy, I make big score. Huge, you have no idea. Anyway, I just want to say thank you. I wait in line just for that. Maybe I quit now. Haha. Łocie chuj, dał mi pieniądze. Zajebiście. Ej, ten dziadek jest Georgie, jest zajebisty. Chociaż zobaczymy, czy będę chciał z tego skorzystać. Rivka Hoffman. Polio jest ok, aktualny numerek się zgadza. I stay 8 weeks. Rivka Hoffman, visit 2 months, 174, 66, short hair. Obawiam się, że to jest nieaktualne. I was busy, dobra, spierdalaj. Do widzenia, zapraszam ponownie, następny proszę. Lecimy, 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 lecimy. Jak najwięcej osób trzeba dzisiaj przyrobić. Giorgio mi dał 40 dolarów, ale nie wiem, jakie tam koszta mogą być dodatkowe. Katarina Tanskia, cia, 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 cia. Zły ten, rozumiem, że podrobione. W związku z tym obawiam się, że będziemy musieli cię zatrzymać. Check again. Nie, nie jest check again. Zatrzymujemy cię. What is this? Obawiam się, że to będzie tyle i zapraszam następną osobę do mojego okienka celem sprawdzenia, czy wszystko z wami w porządku, czy może trzeba was zamknąć za kratki. Dzień dobry, śmiesznie dziadzia wyglądasz. James Herstock, Tetanus, Polio, 5TQ70DGH, jesteś ok. Great Rapids United Federation. Łocie chuj. Ej, to bardzo niedobrze, że coś takiego się tutaj stało. Gdzie jest kluczyk? Czemu nie mogę? Teraz dopiero mogę. Okej. Na styk mi starczyło nabojów po prostu, żeby ich zabić tutaj. No ale tragedia. The day was cut short by a terrorist attack. You have rushed home and amid the panic at work to check on your family. Your information audit is scheduled for tomorrow morning. You can now escape to Britain with three family members. Jeżeli tego nie opłacę, możemy uciec. Jednakowoż chciałbym najpierw sprawdzić, jakie będzie zakończenie, jeżeli zostaniemy tutaj w tej pracy i przejdziemy przesłuchanie. Glory to Arstotzka. Hello, Inspector. We have audited your activities for the past 20 years. There are some anomalies. But you have served Arstotzka well. We will overlook these small transgressions. You have been cleared of any suspicion. Glory to Arstotzka. Kolechian consensus reached over Grestin. A new agreement has been reached with Kolechia. Grestin border checkpoint will reopen soon. Return to your post on January 1st. Endless Unlock Code 62131. Czyli jakbym chciał grać sobie Endlessa już, nie? Bez fabuły. Fajnie. 4 godziny 9 minut. Ending 20 z 20.
Fajnie. A teraz chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jeżeli spróbuję z rodziną uciec, tak jakby, nie? Ostatni dzień właśnie. Walk to work. Aha, to muszę jeszcze raz przejść ten dzień. No dobra, niech będzie. On i tak tutaj się kończy w miarę szybko, atakiem terrorystów, więc spoko. Jasne, zapraszam. Aha, jeszcze jeden paszport chyba potrzebuję, czy już mam? I pass through. Dobra, nie wiem, Obristan, więc wezmę. I oprócz tego cię puszczę. Nie pamiętam, czy mam wszystkie. Chyba mam. My passport, nie ma. Do widzenia. Idź sobie, idź sobie. Idź sobie już, mówię coś do ciebie. Dużo tu osób tak w ogóle. Następny proszę. No i coś tam się nie zgadzało jeszcze, no jasne. Dzień dobry, witam pana. Daniel Penowski, prawie jak Penisowski. <laughs> Arstotzka, więc na pewno będzie tutaj konfiskata. Poza tym sprawdzamy, czy się wszystko zgadza. Wygląda na to, że jest ok. Więc zabieramy paszport, tutaj cię puszczamy i życzę miłego pobytu. Nie denerwuj mnie już tymi gadkami, no. Następny proszę. Następny proszę. Dzień dobry, witam pana. Mikael Reyes, Polio, jesteś ok. Pod tym względem jesteś ok. Reyes Mikael. Man, Obristan, Immigrate Forever, 75, 176, Mustache, tutaj data jest dobra. A nie. Niekoniecznie. No dobrze, sprawdzimy odciski palców w takim razie. Wydaje się ok. Dobra, niech ci będzie. Zapraszam. Pyk, pyk, pyk. Co tam potrzebujesz? No to potrzebujesz i to. Miłego pobytu. Następny proszę. Dzień dobry pani. Czy to nie pani przypadkiem? No correlation. I am in transit. Daniela Maxwell. I stay just 2 days. 55 kg, 177 cm. State hair. Tu jesteś ok. Tu jesteś ok. Republia. Daniela Maxwell. Les Renadi. Polio. Mhm. Witamy. Proszę. Zapraszam. Dziękuję. Następny proszę. Cześć, Giorgio. No i ty mi dasz $40. I make big score. Huge, you have no idea. Thank you. I wait in line just for that. Maybe I quit now. Haha. Dobra, i tu mi dajesz 20. Dziękuję. Następny proszę.
No i tu zaraz po tym jest ten atak terrorystów. Nie, chyba właśnie przy tej babce nawet. Mira Lewandowicz. Lewandowicz Mira. Głupia dzida. Transit today, 60 kilo, 175 cm, bobbed hair, enter by, da, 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 polio, Wurn, Agbirot, jesteś ok. Witamy na pokładzie. Następny proszę. Cause no trouble. A czy to nie była ta? Chyba nie. Następny proszę. Dzień dobry panu. Tomasz Parkow. Polio jest ok. U, co to jest? Grant of Asylum. Aha, okej, coś innego. A czy ty też potrzebujesz tego? Dobra, Tomasz Parkow. Sprawdźmy. Matching data. Wydaje się być ok. Obristan, 71 kg, 170 cm. Tak. Obristan, Skal. Polio jest ok. Witamy na pokładzie. To i to. Ups, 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 ups. Popsułem grę. Chwila. Dobra, już jest ok. No i oddaję ci. Cause no trouble. Następny proszę. A to nie był ten typek? Chyba nie. Dzień dobry, witam panią grubą. Roberta Wonowska. Ej, no tu powinien być atak. Dobra, już. Już. Szkoda, że dopiero teraz się odblokowuje. Jakbym nie zdążył, to pewnie mogliby mnie zabić. No ale oczywiście ja tutaj całkiem celnie strzelam. I tyle, nie ma z tym problemu. Koniec dnia 31. The day was cut short by a terrorist attack. You have rushed home amid the panic at work to check on your family. Your information audit is scheduled for tomorrow morning. You can now escape with three family members. Lecimy zatem. Escape. I zobaczmy. You gather your son, wife and uncle to leave for Obristan. Your mother-in-law prepared to return to Nersk. You board the late train to the Northern Territories. It is nearly empty. You pay for the hastily forged passports and re-entry tickets. They look terrible. You reach the border crossing at dawn. The line is immense. 6 hours later. Your documents. Here. You're entering alone? No, my family as well. Hand over all documents now. We come to visit relatives. I do not care why you come. Wait here.
Welcome to Obristan. Next. The safety of your mother-in-law is unknown. No ale żeśmy dostali się do Obristanu, tak? Dobra. Czy to jest zakończenie 16? Jeszcze jedno zakończenie będę chciał sprawdzić. To znaczy, co się stanie, jeżeli tych gości nie zestrzelimy, tylko pozwolimy im tam działać. Bo ja nie wiem, gdzie oni idą dalej. Czy mnie zastrzelić, czy co zrobić, nie? December 23rd, 1982. Teraz już nam nie zależy, żeby tutaj coś ugrać, nawet żeby tam wszystkich zbadać dokładnie, ale ty jesteś chyba poszukiwany i tak. Nie, bo to jest co innego. Peter Gorban. One mom visit friends. Zgadza się, 91 zgadza się. Short curly hair, tak. To pole jest bardzo nieaktualne takie. Trzymaj. Do widzenia. Następny proszę. Czekamy zatem na atak tutaj. No i zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. To nie jesteś ty? No correlation. Aleksandra Azakir. Republia 60 days visit, tak? 62 kg, 170 to jest ok. Na pewno Azakir Aleksandra, tak. Pole jest ok, numer jest ok. Witamy na pokładzie, przepani. Następny proszę. Zapraszam. Coś nie tak? Invalid ID number. No dobra. Cześć, śmiesznie wyglądasz. I am seeking asylum. Fingerprints. Pieczątka już widzę, że jest podrobiona. To. Z... Nie. A gdzie jest to, że to jest podrobione? To nie jest dobra pieczątka. Dobra, muszę, wiem jak zrobić. Tak. O. W ten sposób. Podróbki cfelu. Detain. Wypierdalać. Out! Następny proszę. Dzień dobry. Witam miłą panią. Arkowska Czartina. 58, 168. Wyglądasz na taką miłą, która nikogo nie skrzywdzi i będzie miała wszystko w porządku. Tak też to wygląda. Daję ci wejście i zapraszamy. Zapraszamy do Arstocki. It is being confiscated. Szmato, kurwa, yeah. No correlation. Następny proszę. Następny proszę. Cześć, Georgie. Znamy się już. $40 mi przynosisz. To wiem.
Haha. Dobra, dziękuję. 40 dolków. Następny proszę. Zapraszam, zapraszam. Dzień dobry pani. Daria Krzywonos. <laughs> Korista City. Passing through, stay only 2 weeks. United, Transit, waga się zgadza, wzrost się zgadza. Uuu, nie masz polio. Obawiam się, że się nie zgadza. I know nothing, dobra, no to do widzenia. Papa, następny zapraszam. No niechże ich już coś przejedzie. God damn it. Dzień dobry panu. Daniel Hutnan. Polio, to się zgadza, to się zgadza. Daniel Hutnan, visit couple weeks. 82, 165, short hair. Wydaje się w porządku. Witamy na pokładzie. Zapraszam następny. Zamach, zamach, zamach. Invalid name? Okej, nie zwróciłem uwagi. Witam panią. Wladlena Koza. Dobra, działamy. Tutaj oczywiście zastrzeliwują tych. No i czekamy, co się stanie, jeśli ich nie zatrzymam. Zdetonowali przejście. Okej, wygląda na to, że... Ej, mnie też chcą zabić. Okej, i zabili mnie. To tyle. Podejrzewam, że jakbym zastrzelił tego na... A nie wiem, co by było, jakbym zastrzelił tego na dole. No mniejsza, tak czy siak. Moi drodzy, jeżeli chcecie poszukać innych zakończeń Papers, Please, to zapraszam was, żebyście na YouTubie sobie poszukali. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że seria wam się podobała, mimo tego, że nie grałem tutaj jakoś rewelacyjnie. No, odblokowałem tam ze 3 zakończenia z 20, więc naprawdę jest jeszcze na co popatrzeć na necie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie, jaką grę byście widzieli jako następną do zrobienia let's playa. I dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne moje produkcje. Zapraszam tam do subskrypcji, jak ktoś jeszcze tego nie robi, w co wątpię, ale tak czy siak. I trzymajcie się. Cześć!